Cześć! Dzisiaj człowiek bez brwi do Was przychodzi, bo porównamy sobie popularne i w miarę tanie mazaki do brwi. Takie, które mają ułatwić nam pracę, być jak taki trójząb i od razu malować nam pięknie włoski. Mam je w przedziale od osiemnastu do trzydziestu czterech złotych i przetestuję wszystko to, co jest dostępne łatwo, tak w takich markach właśnie, w dobrych cenach. Lecimy z tym. Lecimy od pierwszego, czyli Christian Laurent. To jest wbrew pozorom polska marka. Kosztuje osiemnaście złotych i jest dostępny tylko jeden kolor produktu. Wygl- ma wyglądać tak, jak taka kurka, a brew ma wcześniej być taka, a potem być taka. Co już wiem, że w sumie nie jest za bardzo możliwe po produkcie, który rysuje trzy kreski, jak Adidas. <laughs> No dobra, zobaczmy go. Więc tak to wygląda. Bielutki z trzema paskami złotymi. Uuuu. I test Adidasa. Uuu, cztery! Cztery pa... Uuu, okej. Zapowiada się nieźle. Kolor jest ciemnobrązowy, chłodny. Kolejny tutaj w kolejce za dziewiętnaście złotych jest Lovely. Ja mam dwa kolory. Wyglądają jak takie cienkie tutaj pisaczki zapakowane. Cyk. A tu z tyłu narysowane właśnie trzy kreski i trójząb. I tutaj takie trzy kreseczki. Całkiem ładne opakowanie. I nazywa się Micro Comb Marker. Comb Marker. O tak. <laughs> Dobra, otwieram. Jeden i dwa. To jest kolor numer jeden. O, już widzę, że już mi się tak... Już są grubsze i już nie maluję się nimi tak wygodnie. To, co było w Christianie fajne, że one są lekko pod kątem, a ten muszę, widzicie, jakby zasłonić wam wszystko, więc brew też malować tak, że... Hmm, no nie wiem, dobra. Jeden i to jest dwójka. Nie widzę za bardzo różnicy kolorystycznej między nimi. Może im się coś yy, powaliło. <laughs> Jest to możliwe. <laughs> Może jak wyschnie, to któryś się utleni i się zmieni na ciemniejszy albo jaśniejszy. Dobra. Okej. Okej. Kolejny na liście mam Avon. Avon Mark kosztuje dwadzieścia złotych, więc nadal taka bardzo spoko cena. Uuu, ładne ma opakowanie. On jest taki troszeczkę grubszy, tutaj jest matowy, tutaj jest błyszczący. Ma ładny taki ten Brow Tattoo Micro Styler napis, bo każdy z tych produktów ma troszkę tam inną swoją, inną swoją nazwę. I wygląda o tak. Uuu, Inaczej, zobaczcie. Tutaj wcięcie między zębami, między każdym zębem jest inne zupełnie. I też mamy trzy zęby. W Christianie były cztery, Lovely trzy, Avon Mark trzy zęby. Hyc. Uuu! O, jaka cholera ruda! Oh my god! No to jest sto procent rudość! To jest dla bardzo rudych ludzi, albo chcących mieć po prostu rude brwi. Bo można chcieć po prostu mieć rude brwi. Kolejny jest L'Oreal. L'Oreal jest o tak w ten sposób zapakowany, nie ma żadnego dodatkowego pojemniczka, nic takiego. Kosztuje trzydzieści jeden złotych. Fajny też ma ten napis, podoba mi się taki tą czcionką, fajnie to pasuje bardzo do niego. Ma micro tattoo, tatuaż. Micro, to, to jest po francusku, ale nie po francusku w ogóle mówię. Okej, otwieramy. O! U! Dobra, okej, mocno siedzi. Pod kątem! Trzy zęby pod kątem. Podoba mi się taki trójząb i coś czuję, że najłatwiej będzie mi takiego używać. Okej, i lecimy teraz. I cyk. O, taki jasny jest. Jas... O kurczę, bardzo jasny. On występuje w trzech kolorach i większość z tych kolorów była bardzo delikatna. Jest bardzo delikatna. Ten kolor to Cool Brunette sto siedem, więc nie jest aż tak super zimny. Wydaje mi się nawet taki lekko zielonkawy. Chętnie maznę go też, na każdego maznę na pewno. I ostatni nasz kandydat, Maybelline Tattoo Brow. Taki o tutaj ziomek. Kolor mój to Deep Brown i on kosztuje trzydzieści cztery złote. Dostępny jest w czterech kolorach. Cyk. U, też jest pod kątem. O, jeszcze taki jakiś bardziej owłosiony jest. Porównajmy go w ogóle z tym, z L'Orealem. No, L'Oreal ma szerzej rozstawione te zęby. Okej, robimy test. O! On jest tak jakby najmniej, najmniej napigmentowany. Widzicie? Tak jakby był wyschnięty. Albo ma być taki słaby właśnie. Po pierwszym wrażeniu każdy ma jakieś swoje plusy i minusy. Yy, najlepiej chyba wypada tak przy takim właśnie pierwszym wrażeniu ten Christian Laurent, ale z drugiej strony to jest bardzo, bardzo ciemny kolor. Tu plusem wydaje się ta precyzja yy, i to, że on jest bardzo napigmentowany i yy, łatwo malowało mi się te pierwsze pociągnięcia. W Lovely nie ma różnicy między jednym a drugim kolorem yy, i jest taki bardzo szary, bardzo, bardzo yy, zimny kolor. Z kolei tutaj Avon jest bardzo, bardzo ciepły, jest totalną rudością. L'Oreal, mimo że brunetkowy, to ten kolor jest super, super e, leciutki. Fajnie, że jest ścięty. W Lovely i w Avon minusem było to, że y, są te zęby na płasko ścięte, a nie ukosem. Y, z kolei ten Maybelline tak słabo pisał.
Okej. Najważniejszy jest prawdziwy test prawdziwych brwi. Nie wiem, z jakimi dzisiaj wyjdę i nie wiem, czy to będą brwi którymś z tych produktów, czy nie będę musiała zmyć i zrobić je normalnie na nowo. Okej. Ja jestem osobą, która chętnie domalowuje sobie też brwi właśnie pociągnięciami przy pomocy cienkiej kredki albo pomady. To wydaje się mega fajnym uproszczeniem. Myślę raczej o takim mazaku jako o produkcie wspomagającym, a nie tym, którym zrobiłabym całe brwi. Mam też swoje kredki standardowe, zobaczymy, jak to wyjdzie. Niczego nie oczekuję. Wydaje mi się to tak wstępnie po prostu fajnym bajerem, ale też może być czymś, czym można po prostu cztery włosy albo trzy włosy naraz malować. No dobra, lecimy od samego początku. Christian Laurent. Brzmi najdumniej. A, jest najtańszy. Dobra, lecimy. Na pewno chcę ten początek tutaj sobie zaznaczyć i bardzo delikatnie sm- smugam. <gasps> Uuu. Uuu. O kurde. To wygląda naprawdę bardzo spoko, jak, y, jak włoski. Dużym plusem jest to, że on naprawdę robi takie bardzo cieniutkie te kreski. Mogę przyciskać tym markerem bardzo lekko i te kreski są bardzo subtelne, a mogę mocniej i są bardziej wyraźne. Zobaczcie sobie na sam ten początek. Z bliska nawet. Bo w lusterku jak patrzę, wygląda naprawdę bardzo spoko. Bałam się, że będzie zbyt ciemny, patrząc na to, ale jest git. Tak, jak patrzę, to jest, jest naprawdę git. Lovely. Już nie patrzę, który numer, bo oba wyglądają tak samo. <laughs> U. O kurde, one wyglądają tak... Y... No nie, to jest strasznie taki... Taki szary, szary kolor. Taki bardzo szary. Ciężko jest nimi... Mm, ciężej jest nim dozować, bo kiedy robię te ruchy, to te pierwsze zęby, przez to, że zęby nie są skośne, bardzo mocno zawsze robią mi te pociągnięcia i są bardzo widoczne. No bo jeśli skieruję je tak na wprost, to nadal nie jest zbyt łatwe. Christian zachowuje się tak, jakby miał robić to, co robi, a Lovely zachowuje się, jakby było y, y, mazakiem do papieru, tylko przyciętym y, tak, żeby miał trzy zęby, a nie jeden. Avon. Zrobię naprawdę niewielką próbę, bo nie będę chodzić w pomarańczowych brwiach, ale zobaczę, jak się nim posługuję, czy jest lepszy od e, Lovely, e, bo ma troszeczkę inny ten aplikator, ale też jest ścięty na prosto.
Okej, okej. Um, Sam aplikator i to, jak ta formuła się tutaj rozkłada, sprawia, że on jest troszeczkę łatwiejszy do kontroli niż te Lovely, ale ten kolor... Shit. No dobra, jakbym miała moje może czerwone włosy, ale nadal ja przy tych czerwonych włosach lubię y, zimne brwi. L'Oreal. U niego obawiam się tej za jasności. Ale kształt wydaje się fajny. Dobra, zrobię nim początek. O! Okej. Przez to, że on nie jest taki super napigmentowany, to łatwiej jest to robić, bo każde pociągnięcie nie zostawia wam wielkich takich krech, takiego od razu, tylko trzeba nim troszeczkę popracować. Ale jest strasznie jaśniutki, ale to wygląda naprawdę bardzo naturalnie. Zobaczcie. Bardzo. Ale jest super subtelny. On ma tak subtelny kolor jak moje naturalne włoski, więc jeśli chciałabym po prostu dorobić moim brwiom odrobinę objętości, a on jest ciemną wersją. Spoko sprawa, ale na bardzo, dla bardzo jasnych brwi. Ale bardzo miło się nim posługuje. Ok? I Maybelline. Też ścięty. Już troszeczkę ciemniejszy. A, a czemu? O. Widzicie to? Prawie nic nie zostawia. No dobra, na, sto- na czole mi trochę zostawił, ale... Ale wiecie, o co chodzi. On nie pisze, a dopiero został kupiony. Dla mnie wynik jest jednoznaczny. Krystianek, jeśli chodzi o ciemny kolor. Miłe posługiwanie się jest naprawdę fajnie. Jeśli chodzi o jaśniejszy kolor, to L'Orealek. Naprawdę fajne ziomeczki i za chwilę jednym z nim, z nich zrobię sobie całe brwi, jak tylko zmarzę to, co mi teraz tutaj wyszło. No nie? <laughs> Pokażę po prostu wam, jak zrobić całe takie brwi. Eee, żebyście zobaczyli, bo myślę, że to jest fajne e, i ciekawe. I zawsze takie trochę inne, bo brwi będą takie bardziej naturalne, bardziej e, krzaczaste, lżejsze, nie takie instagramowe. Okidoki, <laughs> zrestartowałam się. Zaczynam od e, L'Oreala, bo jest jaśniejszy, a potem wzmocnię tam, gdzie będę chciała e, Krystiankiem właśnie. Zacznę od nasady brwi i robię na razie ruchy do góry i potem do góry i bocznie. Końcówkę już zamiatam tylko w bok. Porównajcie teraz tą do pustej, gdzie nic nie ma. To już wygląda jak moja taka ładniejsza, fajniejsza, naturalna. Jest to na szybko. Robiłam to w ogóle bez precyzji, mam dość daleko wbrew pozorom od siebie lusterko, bo normalnie jak robię brwi sama, to mam tak. Teraz jestem tak. <laughs> Okej. I teraz wzmocnię i dorysuję takie bardziej wyraźne te pociągnięcia. Ciemniejsze.
Teraz czasu czasu odrobinę. Nie, nie podoba mi się. Nie podoba mi się, bo wygląda, jakby była w plamy. To, co tutaj mi wyszło, kompletnie mi się nie podoba. To jest przy zastosowaniu tych dwóch markerów, najpierw jaśniejszego, potem ciemniejszego. Początek jest cudowny i taką brew chcę nosić zawsze na początku, ale tutaj mi ciągle wychodzi błoto. Nieważne co robię, od której strony robię, jak gęsto robię, po prostu wychodzi takie brudne błoto. Widocznie mam tak ułożone włoski i skórę, że po prostu no nie da rady tutaj tego zrobić. Tutaj połączyłam te dwie techniki. Do połowy zastosowałam um, markera, tego Christianka, i tą drugą połowę domalowałam kredką po prostu, zwykłą kredką. I po, pomieszanie tych metod w ogóle wygląda super i mi się strasznie podoba. I do tego pięknie mi się używa, ale jednak nie jestem fanką u siebie robienia tego w całości, bo była to u mnie troszeczkę walka i nie wychodzi to ładnie ani naturalnie. Tu wychodzi dużo bardziej naturalnie i to mi się podoba. To też jest całkiem spoko. W sensie yy, uważam to też za bardzo fajny i wartościowy wniosek, co wcale nie znaczy, że wy nie możecie i nie będzie bardzo fajnie u was wyglądać używanie tej metody na całych brwiach, brwiach, a może też u was wyglądać jakby w całości jak błoto. Ważne, żeby po prostu spróbować i zobaczyć, czy to do waszej gęstości i ilości włosów i koloru włosów jest dostosowane i współgra z tym, jakie macie brwi i jaką macie wizję na nie, bo nie każdy chce mieć przecież takie same. Um, co nie? No właśnie. Zapraszam was na inne testy i dziękuję. Do kolejnego.